Siemaneczko, z tej strony VeXo. Gramy dzisiaj w GTA San Andreas znowu. Witam was też CJ. I lecimy z drugą misją od Wooziego.
Hey, Woozie, my man, what's going down?
Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ran Fa Li. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
How you doing?
Ah Ah Kung has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead.
The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand.
Oh, I can do that.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Okay.
<laughs> Thanks for your support.
A tamtych chrząka i kurde tamtego rozumie. Ciekawe, ile lat tego języka się uczył. Dobra.
Fantastic, you hit me.
Oj, przejechałem kogoś. Dobra, ciśniemy sobie na lotnisko. To chyba był samochód? Nie, to była ciężarówka chyba. Jedziemy po ciężarówkę. Bierzemy ją jak najszybciej i uciekamy, nie? Aby pykła za pierwszym razem, bo ostatnio, no to ja potrafię psuć dobrze te odcinki. Znaczy, w sensie psuć nie odcinki, tylko misje, wysadzając Mike'a Toreno i Wooziego. Ale no niestety, no tak czasem bywa, no. To nie moja wina. A tutaj...
Zabierz samochód. Ale to jest teraz chamskie, że to jest pokazane teraz na mapie. Kiedyś to musiałeś sam szukać. Ale to trylogia, no. A to był samochód, to jednak dobrze myślałem. Ej, to dobrze pamiętałem. Ja myślałem bardziej, że to będzie ciężarówka. O kurde! To pułapka na mnie. O nie! Co ja zrobię? No wyjadę drugim wyjściem. O nie! Co ja zrobię? No pojadę teraz drugim wyjściem. I teraz tu mi wyjedzie. A może... A nie, jednak nie. Ale uszkodziłem ten samochód, niestety. Ty! Kolego, nieładnie strzelać do mojego auta, ej. Bardzo niesympatyczni koledzy, widzowie. Strzelają mi po samochód. Lakier mi psują i w ogóle. Jak ten jest przyjemny. A czerwony samochód. Nawet ładny kolor. Ale nie mogę się doczekać jednych misji. I to będą misje od pana Sałatki, naszego ukochanego Cezara. I to będą fajne w tym mieście misje. W sumie zobaczycie. Bo nie na darmo to właśnie ten szkołę jazdy się było trzeba zrobić. Dobra, pyk. Wrąbał się w policję. Przecież mnie nie dogoni tak łatwo. Ja jestem bardzo szybki. Prawie w drzewo wjechałem. To się wytnie, widzowie. Patrzcie. I unik. I teraz ja tu sobie wjeżdżam. <laughs> I mamy szacuneczek, no. Fajnie nie popsułem misji. To zróbmy od razu drugą misję od Uziego. Aj.
Albo nie, podjadę pod Uziego, zakończę odcinek i w następnym odcinku. Bo się boję, że to zaraz będzie ta właściwie podwodna misja. Jak to będzie ta podwodna misja, no to będę trochę ugotowany. Bo większość odcinka mi zajmie, kurde, postępu pływania. Najwyżej wtedy jak będzie postęp pływania, widzowie. A, to sobie zakończymy tutaj. To sorry, że takie króciutkie za szybko misję tam to zrobiłem. Dobra. No to było na tyle tego odcinka. Dziękuję za obejrzenie, naprawdę. Oj, telefon dzwoni.
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Not right now.
Nie, odmawiam, bo ja kończę odcinek, Cezar.
I gotta check into some shit.
Dobra. To siemanko. No. Kto teraz do nas dzwoni?
Catalina, is that you again?
Katalina. <laughs> Dobra, to by było teraz tyle. Jeszcze jakiś telefon? Dobra, do zobaczenia.